Cześć! W moich rękach dzisiaj mysz MSI DS200 Interceptor. Zapraszam Was na wspólny unboxing i na mały test. Zanim otworzymy, przyjrzyjcie się, jak wygląda pudełko. Dzięki okienku możemy zobaczyć, jak wygląda myszka, a nawet położyć na niej swą dłoń przed zakupem. Czujnik laserowy, makra, dodatkowe obciążniki, podświetlenie RGB w 16 milionach kolorów, rozdzielczość 8200 dpi, przełącznik DPI, 9 programowalnych przycisków oraz kompatybilność z Windowsem. Z tyłu zdjęcie pokazuje nam, jak wygląda myszka, dodatkowe informacje, a także pełna specyfikacja myszki. Zobaczmy więc, co jest w pudełku. Pudełko skrywa, jak widzicie, kilka rzeczy. Oczywiście samą myszkę, jak i kilka dodatkowych akcesoriów. Zacznijmy od woreczka, w którym znajdują się na pewno sterowniki oraz oprogramowanie. Polecam ściągnąć najnowsze ze strony producenta oczywiście. Tutaj ciekawe ślizgacze, które możemy sobie wymienić. Instrukcje obsługi w języku angielskim i w krzaczkach. Niestety nie widzę tu języka polskiego. Ok. Chociaż na opakowaniu jest też po polsku parę informacji. Dzięki temu możecie sobie zainstalować i ustawić wszystkie opcje dostępne dla tej myszki.
Co znajduje się w tym pudełeczku? Trochę wygląda jak bębenek z nabojami. Próbuję wyciągnąć. Łuski są dość ciężkie. Okej. Więc są to metalowe odważniki. Wydaje mi się, że chyba każdy z takiego samego ciężaru. Ok. Piękne logo smoka. A teraz sama myszka. Jak widzicie, sama myszka ma bardzo ergonomiczny kształt. W dotyku mamy tutaj specjalne jakieś tworzywo, które nie ślizga się. Co prawda przyciski są dość głośne, ale ogólnie pierwsze wrażenie jest rewelacyjne. Bardzo dobrze leży w dłoni. Dodatkowy przycisk i tutaj kolejne, które są programowalne. Przełącznik rozdzielczości. Jak się ktoś nauczy, to może i w ten sposób. I scroll. Bardzo cichy. Niestety bez możliwości przełączania na boki. Oczywiście wciskany. Przewód w oplocie. Złote USB. Ślizgacze, które możemy wymienić. Oczywiście sensor laserowy. I tutaj mamy możliwość dodatkowego obciążenia i dostosowania ciężkości swojej myszki do własnych potrzeb. Po kilku dniach testów chciałbym podzielić się z Wami moją opinią. Mysz bardzo przypadła mi do gustu, przede wszystkim ze względu na swój ergonomiczny kształt. Dobrze rozłożone dodatkowe przyciski, podświetlenie, ale przede wszystkim na działanie sensora laserowego. Genialnie na każdej powierzchni.
Również spore możliwości daje nam oprogramowanie. Niestety, jako mysz gamingowa powinna dawać nam możliwość nieco większej niż wyboru 5 profili. Brakuje mi możliwości personalizacji pod każdą grę oddzielnie. Ogólnie myszka dostaje ode mnie grube 8 na 10 punktów. Bardzo dziękuję alejapc za udostępnienie mi sprzętu do testów.